Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle wita. Pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Moi drodzy, już po raz któryś, nie umiem nawet zliczyć po raz który, ale już po raz któryś gromadzimy się tutaj w tym przedświątecznym czasie, w naszym prastarym klasztorze siedemnastowiecznym, żeby przeżyć atmosferę świąt Bożego Narodzenia. Chciałbym Was wszystkich bardzo serdecznie przywitać. Dziękuję bardzo, że odpowiedzieliście na zaproszenie i przybyliście dzisiaj tutaj, abyśmy wspólnie razem w naszym gronie takim miejskim, parafialnym także, przeżyć ten czas łamania opłatkiem, śpiewu kolęd, bycia po prostu ze sobą. Ogromną niespodziankę sprawił nam dzisiaj ksiądz biskup Romuald Kamiński, który jest tutaj z nami obecny na tym spotkaniu, bo znalazł się dzisiaj w naszej wspólnocie parafialnej, celebrował mszę świętą i cieszymy się bardzo, że jest dzisiaj z nami. To dla nas wielki zaszczyt, bardzo się cieszymy z tego. To spotkanie dzisiejsze organizujemy razem i samorząd naszego miasta na czele z panem burmistrzem i oczywiście parafia sejneńska, ale także szczególny, szczególne zasługi dzisiaj ma szkoła podstawowa w Sejnach, bo, bo dzisiaj to oni tutaj przygotowują nam wszystko to, co najlepsze na, na to dzisiejsze popołudnie. Jest z nami jak zwykle orkiestra nasza sejneńska. Cieszymy się bardzo, że ubogaca nas piękną grą kolęd. Mam nadzieję, że to dzisiejsze spotkanie będzie dla wszystkich radosne, piękne, pełne pokoju. Będziemy za chwilę łamać się opłatkiem. Będziemy mieli okazję także wziąć sianko, które tutaj w obfitości jest zgromadzone i niech ono według tradycyjnego, starego obyczaju znajdzie miejsce na stole wigilijnym pod obrusem białym. Niech to będzie tak, jak to drzewiej bywało. A teraz bardzo serdecznie proszę, żeby słowo do nas powiedział ksiądz biskup. Mamy okazję wysłuchać i, i przyjąć życzenia od księdza biskupa.
Witam bardzo serdecznie. Muszę się wytłumaczyć z tej obecności. Ja tak w zasadzie nie miałem zamiaru tutaj przyjeżdżać. Podróżuję sobie dzisiaj po diecezji i patrzę, już byłem gdzieś w okolicach G I P, że aniołowie, starsi i młodsi, tak szeregiem gdzieś idą. Myślę sobie, muszę podpatrzeć. Wszystko się skierowało na Sejny. No myślę sobie, jak oni do Sejn, to co, ja ostatni taki jestem? No to ja też. Toć przecież widać, część pokryjomu tutaj siedzi w pierwszych ławkach. No, ja już was widziałem dzisiaj. Pięknie wam dziękuję i korzystając z tej dzisiejszej okazji, możliwości, chciałbym złożyć i przekazać dla każdego z was z osobna życzenia, które zwykle wypowiadamy z okazji pamiątki narodzenia naszego Zbawiciela. Cudownie się składa, że jest tutaj duchowieństwo i władze miasta z panem burmistrzem, i towarzystwo, i szkoła, i przedstawiciele rodzin, i najmłodsze nasze pociechy. Ja już w czasie mszy świętej mówiłem, że w Sejnach to łatwo składać życzenia, szczególnie jak się jest w świątyni, bo wystarczy odwrócić się od ołtarza i popatrzeć, co jest takiego najpiękniejszego i najistotniejszego. Pamiętacie, tam jest święta Elżbieta, która w takim pięknym geście powitania przyjmuje Matkę Najświętszą, która już pod sercem niesie Pana Jezusa. Tak naprawdę to nie ma cenniejszego daru, jeśli ktoś drugiemu człowiekowi przyniesie Boga. To jest może takie, ktoś powie, poetyckie powiedzenie. Nie, nie. Nie. To jest takie najbardziej realistyczne, jeśli w naszym życiu będzie obecny Bóg. A jeśli jeszcze do tego dodamy, że to jest dar od drugiego człowieka, że nam przyniósł Pana Boga przez dobro jakieś czynione, to, kochani, nic lepszego wymyśleć ja nie mogę. I tego, żeby Pan Jezus zagościł w sercu każdego z was, w każdej rodzinie, w każdej instytucji, w każdym towarzystwie i w każdym działaniu. Na tym chyba trzeba skończyć, bo się nawet aniołowie mogą zdenerwować, że długo gadam.
I teraz co? Opłatki.
Za chwilę będziemy poprosili księdza biskupa, żeby pobłogosławił opłatek i to sianko, które tutaj jest. To dzisiejsze nasze spotkanie, jak wspomniałem, przygotowaliśmy razem z różnymi instytucjami. Już wymieniłem samorząd, wymieniłem szkołę podstawową, oczywiście także bardzo ważną współorganizatorem jest Ośrodek Kultury w naszym mieście. Tak wiele dobrych rzeczy stamtąd płynie. I dziękuję bardzo za tę obecność dzisiaj także przedstawicieli naszych władz samorządowych. Oczywiście pan burmistrz jest z nami, ale także jest pan przewodniczący Rady Powiatu, jest pan komendant Straży Pożarnej, jest pani radna Lucyna, jest pan sekretarz miasta. Jednym słowem jest, jest również pan Jarek Wojciechowski, który jest od żołnierzy, kombatantów. Bardzo pięknie, że tak razem tu jesteśmy. Jest nasz ksiądz senior też, cieszymy się, że dotarł do nas. To co, teraz jeszcze słówko może poprosimy pana burmistrza, bo, bo, bo to jest głowa naszego miasta, niech jeszcze słówko powie.
Ja spotkałem jednego z tych aniołów, którzy wcześniej widzieli księdza biskupa. Przyszedł do mnie anioł i mówi: no kolego, biskup jedzie do Sejn, zachowuj, zbieraj się, zachowuj się przyzwoicie. W związku z, w związku z koniecznością przyzwoitego zachowania bardzo chcę po pierwsze podziękować. To jest taki czas nowej nadziei, sobie przypominamy, że ta nadzieja jednak jest w naszym życiu mimo różnych przeciwności. No, Pan Jezus rodził się w stajence i jakby wszyscy o tym pamiętamy, ale bardzo łatwo jest w Sejnach znosić wszystkie trudy, mając takich współobywateli i właściwie przyjaciół na każdym kroku, a nawet jak czasem się tam pokłócimy, nie wszyscy, nie, nie ze wszystkimi. I nawet jak mi osobiście nerwy puszczają, to kochani, wesołych świąt, bardzo wam dziękuję za to, że jesteście i przepraszam, jak robię nie wszystko tak, jak powinienem, bo czasem na święta też trzeba przeprosić. Wesołych świąt.
Poprosimy księdza biskupa o błogosławieństwo naszych opłatków i siana, które potem sobie zabierzemy i za chwilę będziemy mieli okazję złożyć sobie wszyscy życzenia.
Dobry Boże, nasz Ojcze, pobłogosław ten biały chleb, opłatki, przypominające nam Jezusa.
I to siano, które jest razem tych warunków, które panowały w szopce betlejemskiej. Bardzo pragniemy, abyś był obecny wśród nas, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Pięknie. W czasie roznoszenia opłatków każdy z nas przyjmie za chwilę ten biały chleb do swojej ręki. Będziemy mieli okazję złożyć sobie życzenia, a w tym czasie zaśpiewajmy kolędę wspólnie razem. Głos się rozchodzi, wstańcie pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy.
Przyszedł anioł i tak im powiedział, że się Jezusek narodził, co by każdy wiedział, że się Jezusek narodził, co by każdy wiedział. Oni się go zerwli, znaleźli wśród zwierząt schronienie dla syna. Znaleźli wśród zwierząt schronienie dla syna.
Daje nam zbawienie. Niech gwiazda betlejemska zwiastuje nam w sercu na nowo tę dobrą nowinę.
Niech się rozradują nasze serca i uwierzą Jezusowi. Niech się umocni nadzieja na cały rok dwa tysiące szesnasty.
Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.